Więc to była prawda. Drugie wyjście istnieje.
Świrku!
Chodźmy. Cieszę się, że mogłem ci pokazać jezioro.
Naprawdę myślisz, że kiedyś żył tam potwór?
Tak, ale gdy zobaczył twojego dziadka, przeraził się i uciekł.
Cieszę się, że oni nie znaleźli twojego skarbu.
A wiesz, tu nie chodzi tylko o skarb. Mam też swoje tajne miejsce. Mogę ci pokazać.
Poważnie?
Pokażę ci je, bo jesteśmy przyjaciółmi. <laughs> Chciałbym zobaczyć ich miny, kiedy się zorientują, że uciekliśmy.
O.
Wilhelm, przestraszyłeś mnie!
<laughs> Co wy tu robicie?
A jak myślisz? Czekamy na Piotrka i Heidi.
Ale oni są daleko.
Co?
Poszli do tajnego miejsca, żeby zobaczyć skarb. Widziałem ich.
To znaczy, że nie ma ich już w jaskini?
Zmierzają do skarbu, a ty nie idziesz za nimi?
Pewnie, że nie. Chciałem przekazać wam nowinę.
Jaką nowinę?
No, że w tej jaskini nie ma skarbu Piotrka.
<clears throat> Heidi, proszę, pani pierwsza.
Na całym świecie nie ma tak wspaniałego domku na drzewie.
Nikt prócz ciebie go jeszcze nie widział. Teraz chciałbym ci pokazać coś jeszcze.
Wow, twój skarb? Skąd to masz?
To należało do niego, do mego taty. Tylko to mi po nim zostało.
Umarł. Tak jak moi rodzice.
Dobra, teraz już wiesz, gdzie chowam swój skarb, więc zawrzemy przymierze.
Jakie przymierze?
Może leśne przymierze.
Zgoda. Co w nim będzie?
Że będzie ważne przez co najmniej 1000 lat.
Że będziemy się tu spotykać co roku do końca życia.
I że nigdy siebie nie zdradzimy. Nigdy. Dobra, szybko, podnieś rękę. Bez względu na to, co ktoś powie lub pomyśli, to przymierze przetrwa 1000 lat. Zawsze wierni, choć lata płyną, przyjaciele na zawsze, choć dni przeminą. Powiedz dugu, dugu di, to znaczy ja i ty. Jedno za dwoje, mówmy szczerze, to będzie nasze tajne przymierze.
Dugu, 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 di. To znaczy ja i ty. Jedno za dwoje, mówimy szczerze, to będzie nasze tajne przymierze.
Musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Dugu, dugu, dugu di, znaczy ja i ty. A jedno za dwoje, mówmy szczerze, to będzie nasze tajne przymierze.
<laughs> Dugu, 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 di. To znaczy ja i ty. Jedno za dwoje, mówmy szczerze, to będzie nasze tajne przymierze. Jedno za dwoje, mówmy szczerze, to będzie nasze tajne przymierze. <laughs>
Wersja polska, Agencja Produkcji Telewizyjnej dla TVP ABC.